Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Ominęłam sobie jeden dzień vlogowania, więc teraz mamy wtorek. Więc właściwie teraz już jestem po czwartej lekcji, ponieważ WF skończył się dosłownie w 5 minut i jakby mi to nie przeszkadza. I dzisiaj pewnie nic nie będziemy robić, chyba że możliwe, że spotkam się z Julką, nie wiem, napiszę do niej zaraz. Ale właściwie to większych planów na dzisiaj nie ma. I mogę Wam w ogóle jeszcze pokazać, jak sobie wczoraj jeździłam, bo wczoraj vloga nie nagrywałam, ale mogę Wam pokazać, jak jeździłam, więc proszę bardzo. Witam się z Wami już w formie ziemniaka w stajni. Czekam teraz na swoją turę. Zaraz wsiadamy, więc na spokojnie. Ogólnie dzisiaj jest ciepło, ale uznałam, że sobie założę znowu to. Wiem, że wyglądam w tym jak debil, ale jakby przynajmniej mi nie wieje w uszy, a ja nie chcę być znowu chora.
Dawaj, Nati.
Jestem już po kartkówce z chemii, na którą się nauczyłam, bo o niej zapomniałam. I zrobiłam jedno zadanie, bo pamiętałam, że było podobne na lekcji, ale to by było na tyle. Teraz mamy niemiecki, pani się mnie zapytała z zadania, teraz ktoś inny odpowiada z zadania, więc Wam uznałam, że Wam sobie nagram teraz. Ogólnie dzisiaj zapewne przyjedzie Julka, możliwe, że nawet na noc, mimo tego, iż jest wtorek, ale chyba damy rady, nie? Chcemy dzisiaj z Julką w ogóle nagrać różne filmy, zobaczymy, jak to wyjdzie, takie challenge, wiecie, o co chodzi, więc pewnie zobaczycie je w niedalekich filmach w najbliższej przyszłości. I zapewne jeszcze dzisiaj nagram makijaż, więc dzisiaj się szykuję roboty dużo i w ogóle jestem jeszcze w piżamie i musiałam iść przed chwilą wynieść śmieci w moich spodenkach w serduszka. Dobrze, że mieszkam na wsi.
Cześć, to ja z przyszłości, witam się z wami kolejnego dnia, ponieważ wczoraj jednak przyszła do mnie Julka i nagrałyśmy odcinek, który wleciał wczoraj, więc jak coś, to serdecznie na niego zapraszam, jeśli ktoś jeszcze go nie widział. I nie nagrywałam nic więcej, bo właściwie oglądałyśmy tylko serial do końca, bo w końcu nam się udało oglądać ten pierwszy sezon Feel Good. I czekamy na drugi, tak w miarę niecierpliwie, ale mniej niecierpliwie niż na G&G. Więc na spokojnie, wczoraj było fajnie, zapomniałam dokończyć tego filmu, jeszcze się uczyłam wieczorem, więc teraz się żegnam i idę nagrywać dzisiejszego vloga. Bye!